Kacper, a ze mną jest dzisiaj mój brat.
Seriusz?
No i dzisiaj będę z nim grać. On będzie mi w pokoju coś robić, nie wiem co, a ja będę grać w Subway Surf, nie? Przywitaj się, Sergiusz.
Cześć wszystkim!
No. Ma 6 lat. I teraz żuję gumę, a ja jadę z koksem. Też usiądź sobie.
Dobra, mogę Ej, co to jest za gra?
No, Subway Surf. Nie znasz?
O, fajna. A no, czy trzeba uciekać przed policjantem?
<clears throat> Tak. Mhm. Sergiusz się cieszy, że nagrywa ze mną, nie Sergiusz?
No. Wyrzucę to gówno.
A gdybyście nie wiedzieli, to ja mam 9 lat, nie? <clears throat> No ja mam 9. Ja, Kacper, mam 9.
Mam 30 czasu.
Nie, chodź, zostaw, nie, chodź, zamknij.
Ale ja
Widzicie, mój brat jest taki dziwny, że widzicie. Sami to teraz robi, więc my gramy. No i sobie nawalamy na grę. No. No to ja już idę, biegam. No to ja biegnę, biegnę. O, jakiś ten daily complete. Jakieś tutaj drobiazgi dla mnie. To fajnie, fajnie. Fajnie, okej, podwójne, to się przyda na pewno. No lubię coś zrobić. Aj. No i widzicie. <clears throat> Proszę, napiszcie, ile ma trwać filmik jeden, bo ja nie wiem wtedy. Dzisiaj będzie trwać 5, bo ja nie wiem. Sorki, że nie wiem. <clears throat> No i jeśli nie subskrybujecie, to zasubskrybujcie. Taki czerwony przycisk jest pod filmikiem i go kliknijcie. Będziecie wiedzieli wtedy, kiedy mam filmik, dodaję. No, powiem wam tylko, że najczęściej będę nagrywać filmy w środy i w piątki, najczęściej. Dobra? No bo to są takie dni moje, kiedy mam wolne. Dobra? I proszę, nie lajkujcie w nocy. Wtedy mi przychodzi to na telefon, no i mnie budzi. Albo nie, lajkujcie.
No to, no dobra, lajkujcie, lajkujcie, żartuję, lajkujcie, no lajkujcie. No zaraz kończymy filmik. Nie wiem, kiedy mam skończyć. Napiszcie, proszę, napiszcie. <clears throat> Proszę, napiszcie, ile ma trwać jeden filmik. <clears throat> Bo jak nie napiszecie, to ja nie wiem. Będę nagrywać po 5 minut chyba. Nie wiem. No może po 10, nie wiem. Wasza decyzja. <clears throat> Moja nie. <clears throat> Pomyślcie. Naprawdę, napiszcie, proszę. Napiszcie. Napiszcie, ile ma trwać. <clears throat> Za minutę kończymy filmik. <clears throat> I ja mam super budki. <clears throat> Pamiętajcie o zostawieniu lajka. Będzie kolejny filmik, ale już jutro. Już jutro. <clears throat> Bo dzisiaj już zaraz idę spać, no i będzie orkiestra. O, co to się... Aj, co się działo, widzieliście? <clears throat> Co tu się działo? <clears throat> Możecie zauważyć, że miałam innego ludzika, no bo przestawiłem sobie, chciałem sprawdzić. Sprawdzałem poza filmem. <clears throat> Sprawdzałem poza filmem, czy tamten szybciej biega, tam sprawdzałem. No i zaraz kończę. No to zaraz, jak zginę teraz, <clears throat> no to kończymy filmik, ok? Dobra. <clears throat> No to co? Zaraz kończę. Ojej, no to pa, ludziska, kończę film. Pa, nara.